Po turecku siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do Sejmu, bo mu się nie chciało. Nie zrobił ustawy, bo czasu miał za mało. To się trzeba ostro brać do roboty, bo za 2 lata znów będziesz mieć kłopoty.
Sam jesteś leniwy. Od jutra ruszamy z robotą.
Zaiste. Jednak pryncypialnym podglebiem do dalszych działań jest zwołanie Rady Koalicyjnej, co uważam za kluczowy postępek.
To masz rację, Szymek, premier też ma rację.
Wiadomość od Kaczorka.
Kosiniak, dawaj gramy razem technicznie, tylko ja, ty i Wipler, to znaczy ten, no jak mu tam Mentzen.
No nie, bo on nie chce, on gra z nami.
Zablokować wiadomości od Kaczyńskiego. Ja wiem już, wszystko wiem co i jak. Działamy już teraz, bo szkoda, szkoda czasu. I tak, opracujemy nową technologię.
No tak, no ale wpierw powinniśmy wspólnie ustalić, w jaki sposób należałoby...
Nie, nie, to znaczy tak, trzeba kliknąć nową technologię tu i trzeba jej zacząć od tej tutaj.
Opracowano nową metodę stosowania obietnic. No sprytnie. Halo!
Dawaj Kosiniaka do słuchawki.
Weź to wyłącz.
No.
Kamil, nie słuchaj się go.
Raczej Władek.
Tak, tak, no Władek, przecież mówię, że Władek...
Achtung, Achtung, Getreidemangel.
Ho, zboże się skończyło. Jaka szkoda.
Władek, złób coś ze zbożem. No, patrz co się dzieje. No nie ma nic, no nic, zeło.
Chłopi zniknęli. Jakże to? Gdzie oni są? Władek, halo Władek, jesteś tam?
No kurde, raczej to on się rozłączył.
Na pewno nie, nie ma takiej możliwości. A któż to się pojawił? Czymże jest ta postać?
Ta wędrująca baryłeczka w sandałach to szpieg z Settlersów trójki. Najwidoczniej Kaczorek gra w inną grę.